Elektrownia węglowa to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli ery przemysłowej. Prawie każdy kojarzy ją z ogromnymi kominami, szarymi halami, chłodniami kominowymi w kształcie grzybów i hałdami czarnego węgla. Przez dziesięciolecia była filarem energetyki, dostarczając prąd do miast, fabryk i gospodarstw domowych. Ale jednocześnie stała się też symbolem zanieczyszczeń i zmian klimatycznych. Aby zrozumieć, dlaczego elektrownie węglowe tak długo dominowały i dlaczego dziś świat chce się od nich odwrócić, trzeba dokładnie poznać, jak działają. Wszystko zaczyna się od węgla. Węgiel nie jest zwykłym kamieniem, ale skamieniałą biomasą, pozostałością pradawnych roślin sprzed setek milionów lat. W okresie karbonu i permu ziemia była pokryta tropikalnymi lasami i bagnami. Rośliny obumierały, opadały do mokradeł, były przykrywane osadami i odcięte od tlenu. Z czasem pod wpływem ciśnienia i temperatury zmieniały się w torf, węgiel brunatny, a potem węgiel kamienny. Każdy kawałek węgla to zatem energia słońca sprzed milionów lat, zmagazynowana w tkankach roślin i zakonserwowana w ziemi. Dziś węgiel wydobywa się w kopalniach głębinowych i odkrywkowych. Wydobyte surowce trafiają do elektrowni pociągami, ciężarówkami lub statkami. Duża elektrownia węglowa potrafi spalić dziesiątki tysięcy ton węgla dziennie. Dlatego wokół niej powstają ogromne składowiska paliwa, czarne góry, które mogą zasilać blok przez kilka dni, jeśli dostawy zostaną przerwane. Po przywiezieniu do elektrowni węgiel trafia na taśmociągi, które transportują go do kruszarek i młynów. Tam rozdrabnia się go na drobny pył. Dlaczego? Bo sproszkowany węgiel ma dużo większą powierzchnię reakcji i spala się szybciej oraz wydajniej niż duże bryły. Taki pył miesza się z powietrzem i wdmuchuje do paleniska kotła. Serce elektrowni to właśnie kocioł. To nie jest zwykły kocioł, ale gigantyczna stalowa konstrukcja wysoka na kilkadziesiąt metrów. Wewnątrz panuje temperatura ponad 1000 C. W ścianach kotła biegną tysiące rur, przez które przepływa woda. Ogień nagrzewa rury, a woda zamienia się w parę. Nie w zwykłą parę jak w czajniku, ale w parę przegrzaną, o temperaturze ponad 500 C i ciśnieniu setek barów. Taka para ma ogromną energię i to ona napędza dalszy proces. Para kierowana jest do turbiny, wielkiego wirnika z szeregiem łopatek.
Strumień pary uderza w łopatki i rozpędza turbinę do kilku tysięcy obrotów na minutę. Turbina połączona jest z generatorem, czyli cylindrem z magnesami i cewkami. Obracające się pole magnetyczne indukuje prąd elektryczny. I właśnie w tym momencie energia chemiczna węgla przez ciepło i parę zamienia się w prąd płynący do sieci. Turbina zazwyczaj składa się z kilku części: wysokociśnieniowej, średniociśnieniowej i niskociśnieniowej. Para przechodzi przez wszystkie stopnie, stopniowo się rozprężając i oddając energię. Na końcu ma już niską temperaturę i ciśnienie, więc trzeba ją skroplić. Do tego służy kondensator, ogromny wymiennik ciepła, w którym para styka się z rurami chłodzonymi zimną wodą. Para zamienia się z powrotem w wodę i wraca do kotła. Tak działa zamknięty obieg zwany cyklem Rankine'a. Chłodzenie jest kluczowe. Dlatego elektrownie mają chłodnie kominowe, ogromne betonowe konstrukcje w kształcie hiperboli. Z ich szczytów unosi się biały obłok. To nie dym, jak myślą niektórzy, ale zwykła para wodna powstająca przy ochładzaniu. Dym i spaliny wylatują z wysokich kominów, które widać obok. A spaliny to największy problem elektrowni węglowych. Spalanie węgla wytwarza przede wszystkim dwutlenek węgla, główny gaz cieplarniany. Oprócz tego powstają tlenki siarki, tlenki azotu, pyły zawieszone i metale ciężkie jak rtęć czy arsen. Dlatego nowoczesne elektrownie mają filtry, elektrofiltry zatrzymujące pył, instalacje odsiarczania wiążące dwutlenek siarki i katalizatory zmniejszające emisję tlenków azotu. Ale CO2 nie da się łatwo usunąć i dlatego elektrownie węglowe są jednym z głównych źródeł emisji gazów cieplarnianych. Pozostałością spalania jest popiół i żużel. Część popiołu można wykorzystać w budownictwie, do produkcji cementu czy betonu. Ale ogromne ilości trafiają na składowiska, gdzie mogą zanieczyszczać środowisko. Sprawność elektrowni węglowej, czyli ile energii z węgla zamienia się w prąd, to zwykle 33-38%. Najnowocześniejsze bloki nadkrytyczne i ultranadkrytyczne, w których para ma ekstremalne parametry, osiągają nawet ponad 45%. Nadal oznacza to, że ponad połowa energii ucieka jako ciepło odpadowe. Dlatego niektóre elektrownie pracują w kogeneracji. Oprócz prądu dostarczają też ciepło do sieci miejskich, co zwiększa ogólną efektywność do ponad 70%.
Praca elektrowni to skomplikowany taniec tysięcy urządzeń. Taśmociągi dowożą węgiel, młyny mielą go na pył, wentylatory wtłaczają powietrze, pompy tłoczą wodę, turbiny wirują z ogromną prędkością, a generatory produkują setki megawatów. W sterowni operatorzy kontrolują setki wskaźników: ciśnienia, temperatury, przepływy. Każde odchylenie może spowodować awarię albo spadek wydajności. Historia elektrowni węglowych to historia cywilizacji przemysłowej. Pierwsze maszyny parowe w XIX wieku spalały węgiel. Lokomotywy, fabryki, pierwsze sieci energetyczne – wszystko napędzał ten czarny surowiec. W XX wieku elektrownie węglowe stały się kręgosłupem energetyki w wielu krajach. To dzięki nim miasta rosły, a przemysł się rozwijał. Ale z czasem zaczęto dostrzegać ciemną stronę. Smog dusił miasta, kwaśne deszcze niszczyły lasy, a emisje CO2 zaczęły zmieniać klimat. Dziś elektrownia węglowa to symbol brudnej energii. Wiele krajów zamyka stare bloki i przechodzi na źródła odnawialne, gaz czy atom. Ale wciąż są miejsca, gdzie węgiel dominuje. Chiny i Indie budują nowe elektrownie, by zaspokoić rosnące zapotrzebowanie. Polska czy RPA są od węgla uzależnione gospodarczo i politycznie. Przyszłość węgla jest niepewna. Niektórzy liczą na technologię CCS, wychwytywania i składowania CO2 pod ziemią. W teorii pozwoliłaby ona używać węgla bez emisji. W praktyce jest droga i mało rozpowszechniona. Inni uważają, że jedyną drogą jest szybkie odejście od węgla. Patrząc na elektrownię węglową, można ją widzieć na dwa sposoby. Z jednej strony to wspaniały przykład inżynierii, gigantyczny mechanizm, który zamienia skamieniałe lasy sprzed milionów lat w energię płynącą w przewodach. Z drugiej strony to jedno z największych źródeł emisji, które zmieniają oblicze naszej planety. Jak działa elektrownia węglowa? Najprościej. Węgiel się spala, ciepło ogrzewa wodę, woda zamienia się w parę, para napędza turbinę, turbina obraca generator, a generator produkuje prąd. Ale w rzeczywistości to skomplikowany system, w którym współpracują tysiące elementów. I to właśnie dzięki nim nasze żarówki świecą, komputery działają, a miasta tętnią życiem.